Jak zadekretować pojedyncze naliczenia rozliczeń międzyokresowych w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo Pro? Pojedyncze naliczenie rozliczenia międzyokresowego tworzy obraz księgowy, który jest od razu gotowy do dekretacji. Zanim jednak to nastąpi, należy upewnić się, czy w programie zdefiniowane są odpowiednie schematy dekretacji. W programach księgowych linii nexo oraz nexo Pro z łatwością dodasz wzorcowe schematy dla naliczeń. W tym celu przejdź do modułu Dekretacja dokumentów, widok schematy dekretacji. Z górnego menu Operacje wybierz Dodaj wzorcowe. W przypadku rewizora możesz wygenerować schematy dla dwóch wzorcowych wariantów planu kont. Wybierz odpowiedni wariant i zaznacz tylko te schematy, które chcesz dodać. Pamiętaj, że jeśli korzystasz z własnego planu kont, konieczne będzie odpowiednie zmodyfikowanie schematu. Gdy schematy są już gotowe, przejdź do widoku Dekretacja dokumentów. Znajdują się tu obrazy księgowe dokumentów oczekujących na dekretację, w tym naliczeń R M. Zaznacz naliczenia, które chcesz zadekretować. W przedstawianym przykładzie skorzystamy z opcji dekretacji automatycznej z potwierdzeniem dostępnej w górnym menu Operacje. Program wybiera odpowiedni schemat, a następnie wyświetla uzupełniony dekret. Pozwala to na dodatkową weryfikację. W przypadku dekretacji kilku naliczeń program będzie czekał na potwierdzenie każdego zapisu przed wyświetleniem następnego. Automatyczna dekretacja bez potwierdzenia wykonałaby ten proces szybciej, jednak utracilibyśmy możliwość weryfikacji dekretu przed jego zapisem. Gotowe. Naliczenia rozliczeń międzyokresowych zostały zadekretowane. Warto zaznaczyć, że proces dekretacji w Rachmistrzu nexo, nexo Pro wygląda identycznie. Różnicą będzie inny dokument finalny, zapis w K P I R.